Dobra, witam was wszystkich. Gramy w Among Us Joe King Mode, także zobaczymy. Mamy crewmate'a. Famous Dead. W sumie to najlepiej chyba byłoby, żebym nie dawał nikomu tarczy.
Yo.
No cóż, chyba nikogo nie zaskoczę, że ciało jest przed elektrykiem.
Skip, skip.
Nie, to jest fajny.
Dobra, zapraszam do skipowania, tak?
Coś do stage'a.
No, teoretycznie jestem bodyguardem, ale praktycznie mogę wygrać jako Apokalipsa. I ostatniego taska może sobie zostawię po prostu na sam koniec. Taki jest plan. I kolejny dead.
Co tak szybko?
Uch?
Horneci?
Hornet, nie szeryfuj na mnie! Nie szeryfuj na mnie, Hornet!
Ale jak? Cooldown jeszcze.
Nie, no to był jojo na pewno.
Ale nie
Cooldown,
A jaki cooldown? A jaki cooldown ma szeryf? Jaki cooldown?
Chyba 25.
30.
30?
Wszyscy, tak, wszyscy zabijający prócz neutral killerów mają 30.
No to musi być szeryfem.
Nie, skip.
Dobra, jasnie.
Obok Jackinga lepiej się nie trzymać. Jak cooldown minie. Coś kręci ogólnie. Wentyl. Wentyl Patrix, Wentyl Patrix.
Okej. Dobra, to zastąpię Kryhaka. Ja razem z Kryhakiem znaleźliśmy ciało Adamka w adminie.
Czemu Kryhak się nie mógł wypowiedzieć po prostu?
Bo widzisz, że jest tam.
Nie.
Cię zdradził.
O nie.
Co? Jaki Black?
Raczej to Patrick zabił, bo tak to by mnie zabił ogólnie tam. A mnie zblackmailował, więc nie miał killa. Ale Wentyl też jest lekko sus w sumie. Musi się go zapytać o to. Faminę transformował. Okej.
O, Wentyl umarł.
Hell no.
Chyba mnie nie zabiłeś, Wentyl.
No i git. Mamy Steve'ka.
I ja... Czemu wszyscy się o mnie wywalają? Dobra. Anyway, musimy znaleźć Fami.
Zaufajcie mi, że to jest Irma.
Ciekawe.
Irma nie jest.
Ogólnie...
Irma nie jest. Mogę wam zagwarantować, że Irma nie jest Faminem.
Ja ci mogę zagwarantować,
Joachim zabija, więc nie jest. Olek nie jest. Steve'ek też raczej nie jest.
Chyba że to jest szeryf agent.
No kwas Irma Krycha.
Na nikim w tej grze nie zrobiłam ani interakcji i jedyne co robiłam to taski.
Nie, nie.
Ej, Famina, jak coś dałeś mi chlebek, czy nie?
Dałem.
No.
Okej,
A ja mam piekarnię z kwas.
Dałam ci.
Dzięki.
Tak żeby kwas.
Walcie Irmę.
Kryhakowi też dałam.
Jak umrę, to będzie moje PPG, ale...
Dobra, na Mateja daję, bo Irma jest...
A, ty jesteś, no to jesteś agentem Apoka.
Ja dałam
Nie, ale ja zabiłem! Matej, ja zabiłem.
No to jesteś szeryfem, ewentualnie weteranem.
Nie, my jesteśmy impostorami u Matej. My jesteśmy impostorami u Matej.
A,
Ogólnie bym zapamiętał słowa.
Aha, Joa Kinga.
Słuchajcie Joa Kinga. Joa King mówi prawdę, to znaczy to wcale nie tak, że ja go nawet nie znam. Znaczy...
No, na serio jesteśmy impostorami.
Ale dymy.
Dobra, zgubiłem się.
Irma próbowała sprzątać trupy. Irma próbowała sprzątać.
A to dlatego cały czas razem.
Co?
Make sense.
A ja bym zapamiętał słowa Eliksona, że Irma nie może być, więc mogą być razem też, pamiętajcie.
Nie powiedziałem tak przecież, to ja King mówi.
No to jesteśmy ugotowani, skoro to nie
Dobra, nie wiem, o co wam chodzi.
Ej, bo ja
Skipujcie to czy coś.
Ja na Mateja
Ja mówię, że Polak głosowałem.
Nie, nie możemy skipnąć, musimy kogoś wywalić.
Ja w Joa Kinga nawet
No.
Czemu Mateja?
O wow.
No czyli
I tylko ja dam na prawdziwego Femina.
Niesamowite.
Czas się pożegnać.
Pytanie, czy Turet mówił prawdę teraz.
Dobrze jest. Dobrze jest. Nie zgłaszamy chyba, co?
No.
To
Tak dopiero.
A. Czemu to aż tak?
Bo po pierwszym spotkaniu padają wszyscy bez chleba.
<laughs>
I teraz mamy tak trzy spotkania, żeby wywalić Famina. Albo dwa? Dwa.
Róbcie taski.
Dobra, to ciało padło w lawie.
Wow.
Okej, z moich informacji wynika, że Turet nie jest o dziwo tym Feminem. Zostaje Steve'ek Krycha.
Nie
Został Elikson.
Jest problem, bo ja was wszystkich mijałem i nie wiem, kto może być Faminem.
Albo ty jesteś właśnie Faminem, bo nas mijałeś.
To ja daję Eliksona.
Jezu.
Zapamiętaj.
Dobrze, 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 dobrze jest, dobrze. W sumie to teraz jakbym guarda? Nie, nie daję guarda. Koniec.